I nie zdobywamy kolejny raz dwóch punktów. 2,5 minuty. Pięciopunktowe prowadzenie Śląska. Tomczyk, Zieliński. Na drugą stronę Krzykała. Szczerbala. I niedokładne podanie Morkowskiego. Po raz kolejny prosta strata piłki. Chcieliśmy zagrać szybki atak. Krzykała. 2 minuty 10 sekund. Pięciopunktowe prowadzenie Śląska. Smart. Patrzy na tablicę. 13 sekund do końca. Zieliński szuka wolnego zawodnika. Tomczyk na półdystansie. Nie trafił. Ponownie Zieliński przechwycił. Tym razem Williams zebrał. Dubi. Szczerbala. Williams za 3. Nie wpadła piłka. I przewinienie Wilangowskiego. Niespełna półtorej minuty do końca. Piąte przewinienie Krzysztofa Wilangowskiego. Zdobył 29 punktów. Bardzo dobra gra. I Grzegorz Śpiewak w jego miejscu. Dominik Tomczyk, dwa rzuty wolne. 102 punkty zdobył już Śląsk. 102 do 96. Jeszcze raz Tomczyk. I ponownie celnie 103 do 96. Ruszył zegar, już niespełna półtorej minuty. Szczerbala. Dubi za 3. I ponownie nie zdobyliśmy punktów. I ponownie gospodarz. Za chwilę będzie ostatnia minuta meczu. Siedmiopunktowe prowadzenie Śląska. Bińkowski, Tomczyk, Smart, Krzykała. Jeszcze raz Tomczyk, Smart. Zebraliśmy piłkę, ale czasu chyba zabraknie. Grzegorz Śpiewak zdobywa swoje pierwsze punkty. 103 do 98. Piłka dla Śląska. 34 sekund. 103 do 98. Szczerbala chwycił Smarta. Piąte przewinienie Szczerbali. Orlando Smart na linii rzutów wolnych.
Marek Cieliński się rozbiera na niespełna pół minuty. Mimo choroby wchodzi na parkiet. Faul Szczerbali był jego piątym osobistym przewinieniem. Orlando Smart przed szansą zdobycia kolejnych dwóch punktów dla Śląska. 104-98. Jeszcze raz Smart. I również celnie. 105-98. I za chwilę pół minuty.
Grzesiek szeroko! Grzesiek szeroko!
Williams. Niecelnie Williams również. I gospodarze dograją do końca. W tej chwili 105-98. Orlando Smart przy piłce. Zieliński, Krzykała. Dwa punkty Jacka Krzykały. I koniec meczu. 107-98. Po bardzo ambitnej grze przegrywamy w hali przy ulicy Mieszczańskiej z drużyną Śląski SK Wrocław. Był to ostatni mecz w drugiej rundzie, w drugiej części rundy podstawowej. Przed nami play-offy, najprawdopodobniej 8 i 9 spotkania z Nobiles.
Orlando Smart 31, w tym 3 trafienia za 3 punkty. Maciej Zieliński 22, w tym 2 trafienia za 3 punkty.